Witam, witam, witam serdecznie, proszę Państwa. Pobiegłem wczoraj do P K O B P, bo dowiedziałem się, że tam mają dział maklerski i okazało się, że musiałem założyć konto inwestycyjne. Proszę Państwa, trwało to dwie, prawie dwie i pół godziny. To nie są żarty, to bardzo długo trwa. Także dobrze, że nie robiłem tego przez internet sam, ponieważ po pierwsze nie jestem biegły tak bardzo w internecie, a po drugie były tam błędy. Prawdopodobnie gdzieś coś w systemie nie grało, także to strasznie się przedłużało. Trzeba było oczekiwać raz na powiadomienie, es em esy. Także radzę osobiście robić to w, właśnie jednak mimo wszystko przez maklerów, ale niekoniecznie. U maklera możecie, bo prawdopodobnie u maklera trzeba będzie zapłacić za takie po, po, założenie konta. Myślę, że takie same, takie same działy maklerskie mają w, w banku pocztowym. Ja mówię o tych polskich, bo nie mówię o tych zagranicznych, <laughs> bo wiecie Państwo, jakie ja mam nastawienie. Nawet jak trochę dłużej trwa, ale to, nie, ale to mimo wszystko nie będzie w polskich. W miarę jak, jak najbardziej e, polskim procencie, no bo to już trudno mówić, że to są wszystko rzeczy polskie. I jeszcze Bank Gospodarstwa Krajowego, to jest podobno w stu procentach jest e, jeszcze e, w polskich rękach. E, Także oczywiście radzę, jak ktoś jest sprawny, również zrobić to osobiście samemu przez internet. Kosztuje to trzydzieści, w P K O B P kosztuje to trzydzieści złotych, bo to jest na pół roku, a na, płaci się z góry lub y, do każdego, do któregoś tam marca, chyba do pierwszego marca, trzeba opłacić sześćdziesiąt złotych na cały rok z góry. A ponieważ to jest w tej chwili pół roku, no to jest trzydzieści złotych, to jest o tyle taniej. Niestety nie zdążyłem już, żeby to zarejestrować się na walne zgromadzenie, ale mam, kupiłem tam dwadzieścia pięć akcji, przynajmniej wy, y, starałem się, żeby kupić dwadzieścia pięć akcji. Niestety nie mogłem już y, w P K O B P dalej dokończyć tego, bo ponieważ moja komórka nie ma y, y, odpowiedniego systemu operacyjnego. Dokończyłem to w domu, późno, późno dosyć, gdzieś koło osiemnastej, dziewiętnastej już było po zamknięciu sesji w domu maklerskim, czyli na giełdzie papierów wartościowych, właściwie to jest tak powinienem powiedzieć. Więc Niestety nie zarejestrowałem się na walne zgromadzenie, ale te dwadzieścia pięć akcji, ewentualnie jakieś potrącenia, no to dwadzieścia akcji. dwadzieścia akcji mam, także mm, na pewno z punktu widzenia ekonomicznego na tym, w tym momencie stracę, ponieważ dużo czasu sam straciłem, a nawet jak one będą pod, pod, później pójdą dwukrotnie w, w górę wartości, to i tak to nie zyskam, ale my, mam świadomość, że próbuję ratować tą w, w, w skali absolutnie mikro pol-, polskie przedsiębiorstwo. Rozpocznijmy od małych, drobnych kroczków, a stanie się wielka lawina. Pozdrawiam wszystkich Państwa, yy, więc to tak jak wytłumaczyłem, chyba Państwu chyba w miarę yy, logicznie. Pozdrawiam.